Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak słowa, które wypowiadamy, mogą wpływać na to, jak jesteśmy postrzegani przez innych, zwłaszcza w wieku, który przynosi mądrość i doświadczenie, między 50 a 75 rokiem życia? Właśnie w tej fazie życia milczenie i dyskrecja mogą stać się naszymi największymi sprzymierzeńcami. W tym filmie odkryjemy razem 7 rzeczy, których lepiej nigdy nie mówić, jeśli chcesz zachować harmonię w relacjach, unikać niepotrzebnych konfliktów i cieszyć się spokojem ducha. To nie chodzi o ukrywanie prawdy, ale o mądry wybór tego, co warto, a czego nie warto dzielić z innymi. Tematy takie jak finanse, zdrowie czy przekonania osobiste mogą wydawać się niewinne, ale czasami właśnie one prowadzą do nieporozumień i niepotrzebnych napięć. Wybierając ciszę w pewnych momentach, chronisz nie tylko siebie, ale także tych, którzy są ci bliscy. Zostań z nami do końca tego filmu, aby poznać te cenne wskazówki. Może to być mały krok, który sprawi, że twoje życie stanie się bardziej harmonijne i pełne spokoju. Zapraszam. Każda faza życia przynosi ze sobą nowe wyzwania i lekcje, a wiek dojrzały nie jest tu wyjątkiem. Między 50 a 75 rokiem życia stajemy się bardziej świadomi tego, jak nasze słowa wpływają na otoczenie i na nas samych. W tej części życia milczenie może być nie tylko cnotą, ale także narzędziem, które pomaga unikać niepotrzebnych problemów i zachować harmonię w relacjach. Nie chodzi tu o ukrywanie siebie, ale o świadomy wybór tego, co chcemy komunikować. Często mówimy więcej niż potrzeba, co może prowadzić do nieporozumień, oceniania nas przez pryzmat słów, a nie czynów, a także do tworzenia niechcianych napięć w naszym otoczeniu. Właśnie dlatego dyskrecja staje się tak ważna. Pomaga chronić naszą prywatność i budować wzajemny szacunek. Warto pamiętać, że słowa są jak nasiona. To, co mówimy, może zakiełkować w umysłach innych, ale nie zawsze w sposób, którego oczekiwaliśmy. Dlatego cisza, choć czasem trudna, bywa najlepszym wyborem. Pozwala nam zachować spokój ducha, kontrolować sytuację i wyznaczać granice, które inni będą szanować. Wybierając mądrze, co powiedzieć, a co przemilczeć, zyskujemy więcej, niż moglibyśmy przypuszczać. 1. Prawdziwy wiek. Dlaczego warto zachować go dla siebie? Wiek to tylko liczba, ale jak często słyszysz, że ktoś ocenia ludzi na podstawie tej liczby? Gdy osiągasz 50, 60 czy 70 lat, twoje doświadczenie i mądrość stają się twoimi największymi atutami. Jednak wbrew pozorom, mówienie otwarcie o swoim wieku może prowadzić do niechcianych sytuacji. Od stereotypowego traktowania po niepotrzebne komentarze, które mogą wpłynąć na twoje samopoczucie. Dlaczego więc lepiej unikać ujawniania swojego wieku?
Po pierwsze, ludzie często wiążą pewne oczekiwania z konkretnymi liczbami. Na przykład możesz usłyszeć pytania w stylu „naprawdę jesteś w stanie to zrobić w twoim wieku?” lub „czy nie myślałeś już o emeryturze?” Te komentarze mogą podświadomie ograniczać twoją pewność siebie, nawet jeśli nie są złośliwe. Po drugie, podawanie wieku może wpłynąć na sposób, w jaki inni cię postrzegają, szczególnie w sytuacjach zawodowych lub społecznych. Mogą nieświadomie zakładać, że brakuje ci energii, że masz staromodne podejście lub że twoje umiejętności są nieaktualne. Nawet jeśli to nieprawda, takie opinie mogą utrudniać relacje i wywoływać frustrację. Zamiast skupiać się na liczbach, warto podkreślać swoją aktywność, osiągnięcia i plany na przyszłość. Twoje życie i to, co w nim osiągnąłeś, mówi więcej o tobie niż jakikolwiek numer. Milczenie na temat wieku to nie unikanie prawdy, lecz sposób na unikanie powierzchownych ocen. Pamiętaj, że wiek to tylko jeden z elementów twojej tożsamości. Twoja wartość tkwi w twoich przeżyciach, umiejętnościach i perspektywie, którą oferujesz światu. Właśnie to zasługuje na największą uwagę. Dwuk. Szczegóły dotyczące zdrowia. Dlaczego warto zachować je dla siebie? Zdrowie to temat osobisty, który dotyczy każdego z nas. Jednak w pewnym wieku, między 50 a 75 rokiem życia, dzielenie się szczegółami na temat swojego stanu zdrowia może przynieść więcej szkody niż pożytku. Choć czasami chcemy być otwarci lub znaleźć wsparcie, istnieją powody, dla których warto zachować tę sferę życia dla siebie. Po pierwsze, nadmierne dzielenie się informacjami o swoim zdrowiu może prowadzić do niechcianej litości. Często osoby w naszym otoczeniu, choć dobrze nam życzą, mogą zacząć traktować nas przez pryzmat naszych problemów zdrowotnych. To, co miało być chwilą szczerej rozmowy, może zmienić sposób, w jaki jesteśmy postrzegani, nie jako osoby pełne energii i doświadczenia, ale jako ci, którzy chorują. Po drugie, nie każde środowisko jest odpowiednie do rozmów o zdrowiu. W niektórych sytuacjach, na przykład w pracy czy podczas spotkań towarzyskich, otwieranie się na ten temat może wpłynąć na relacje lub wywołać nieporozumienia. Ludzie mogą nieumyślnie wykorzystać te informacje, na przykład traktując nas jako mniej zdolnych czy mniej zaangażowanych. Zamiast szczegółowego omawiania swojego zdrowia, warto skupić się na pozytywnych aspektach, takich jak aktywność fizyczna, zdrowe nawyki czy plany na przyszłość. Te elementy mogą inspirować innych i jednocześnie chronić Twoją prywatność. Pamiętaj, że zdrowie to Twoja osobista sprawa. Wybierając, co i komu ujawnisz, masz kontrolę nad swoim wizerunkiem i relacjami. Milczenie w tym przypadku nie jest oznaką słabości, lecz mądrości i troski o własne granice. Trzecie. Finanse i majątek. Dlaczego warto unikać tego tematu?
Pieniądze są jednym z najczęściej omawianych tematów w codziennym życiu, ale z wiekiem stają się również jednym z najbardziej delikatnych. Między 50 a 75 rokiem życia warto szczególnie uważać, z kim i w jaki sposób dzielimy się informacjami o naszych finansach czy majątku. Nie chodzi tu o brak szczerości, ale o ochronę swojej prywatności i bezpieczeństwa. Po pierwsze, mówienie o swoim majątku może przyciągnąć niechcianą uwagę. Ludzie z naszego otoczenia, nawet ci, którzy są blisko, mogą zacząć postrzegać nas przez pryzmat tego, co posiadamy, zamiast tego, kim jesteśmy. Może to prowadzić do niewygodnych sytuacji, takich jak prośby o pożyczki, sugestie co do wydatków lub nawet poczucie zazdrości. Po drugie, w pewnym wieku zaczynamy myśleć o przyszłości, testamencie, dziedziczeniu czy zabezpieczeniu finansowym na emeryturę. Dyskutowanie o tych kwestiach w niewłaściwym gronie może wywołać niepotrzebne napięcia w rodzinie lub wśród znajomych. Konflikty związane z pieniędzmi często psują relacje, które były budowane przez lata. Zamiast dzielić się szczegółami, warto prowadzić rozmowy w bardziej ogólny sposób, na przykład na temat oszczędzania czy zdrowego podejścia do wydatków. Jeśli musisz poruszyć bardziej szczegółowe kwestie, ogranicz się do rozmów z doradcami finansowymi lub osobami, którym naprawdę ufasz. Pamiętaj, że pieniądze to narzędzie, które ma ci służyć, a nie definiować, kim jesteś. Dyskrecja w kwestiach finansowych to nie tylko przejaw mądrości, ale także sposób na ochronę swojej niezależności i spokoju ducha. Dzięki temu możesz skupić się na tym, co naprawdę ważne w życiu. 4. Sekrety rodzinne. Dlaczego warto zachować je w tajemnicy? Każda rodzina ma swoje historie, wspomnienia, a czasem również sekrety, które tworzą jej unikalną tożsamość. Jednak nie wszystkie tematy związane z rodziną są odpowiednie do publicznych rozmów, zwłaszcza gdy osiągasz wiek między 50 a 75 rokiem życia. Sekrety rodzinne, choć często kuszące do opowiedzenia, powinny być traktowane z dużą ostrożnością. Po pierwsze, ujawnianie rodzinnych tajemnic może prowadzić do poważnych konsekwencji, takich jak konflikty, niezrozumienie czy złamane zaufanie. To, co dla ciebie może wydawać się niewinnym wspomnieniem, dla innego członka rodziny może być bolesnym tematem, który wolałby pozostawić za sobą. Po drugie, dzielenie się takimi historiami z osobami spoza rodziny może nieświadomie wystawić twoich bliskich na osąd z zewnątrz. Ludzie mogą zacząć tworzyć opinie na podstawie wyrywkowych informacji, co może negatywnie wpłynąć na relacje wewnątrz rodziny. Warto pamiętać, że nie wszystkie sekrety muszą być ujawniane. Jeśli czujesz potrzebę podzielenia się trudnym tematem, zastanów się, czy jest to właściwy czas, miejsce i odbiorca.
Rozmowa z zaufanym doradcą lub terapeutą może być lepszym wyborem niż dzielenie się takimi informacjami w szerszym gronie. Zamiast skupiać się na przeszłości, warto budować pozytywne wspomnienia na przyszłość. Rodzina to przestrzeń, w której powinno panować zaufanie i wzajemne wsparcie, a dyskrecja w pewnych sprawach może pomóc w utrzymaniu harmonii i spokoju. Pamiętaj, że twoje słowa mają moc. Wybierając ciszę w kwestiach, które mogą zaszkodzić bliskim, chronisz nie tylko ich, ale również siebie, budując trwałe i zdrowe relacje na lata. 5. Plany dotyczące spadku. Dlaczego warto zachować je dla siebie? Planowanie dziedziczenia to ważny etap w życiu każdego, szczególnie gdy osiągamy dojrzały wiek między 50 a 75 rokiem życia. Jednak otwarte mówienie o swoich planach spadkowych może prowadzić do nieprzewidzianych problemów i nieporozumień. Dlatego warto zachować te kwestie w dyskrecji. Po pierwsze, ujawnianie szczegółów dotyczących spadku może wywołać napięcia w rodzinie. Nawet jeśli twoje intencje są dobre, osoby, które usłyszą o twoich planach, mogą poczuć się pominięte lub niedocenione. To może prowadzić do konfliktów między rodzeństwem, kuzynami lub innymi bliskimi, nawet zanim jakiekolwiek decyzje zostaną wprowadzone w życie. Po drugie, otwarte rozmowy o spadku mogą stworzyć niezdrową atmosferę oczekiwań. Niektórzy członkowie rodziny mogą zacząć traktować cię przez pryzmat potencjalnych korzyści materialnych, zamiast skupiać się na relacjach opartych na miłości i szacunku. Taka sytuacja może prowadzić do poczucia izolacji i rozczarowania. Najlepszym rozwiązaniem jest przygotowanie formalnych dokumentów, takich jak testament, z pomocą prawnika lub doradcy finansowego. Upewnij się, że twoje decyzje są jasno zapisane i zgodne z prawem, ale ogranicz rozmowy na ten temat tylko do osób, którym naprawdę ufasz. W ten sposób chronisz swoje intencje i jednocześnie dbasz o spokój w rodzinie. Pamiętaj, że dziedziczenie to delikatna sprawa, która wymaga przemyślanych działań. Zachowując dyskrecję w tej kwestii, pokazujesz nie tylko swoją mądrość, ale także troskę o harmonię i dobre relacje między bliskimi. Czasami cisza jest najlepszym wyrazem troski o przyszłość rodziny. 6. Twoje osiągnięcia. Dlaczego nie zawsze warto o nich mówić? Życie pełne jest sukcesów i osiągnięć, które budują naszą tożsamość i przynoszą dumę. Jednak między 50 a 75 rokiem życia warto zastanowić się, czy zawsze należy dzielić się swoimi osiągnięciami z otoczeniem. Choć naturalne jest, że chcemy, by nasze sukcesy zostały docenione, mówienie o nich zbyt otwarcie może przynieść niezamierzone skutki. Po pierwsze, dzielenie się swoimi osiągnięciami może wzbudzić w innych poczucie zazdrości lub rywalizacji. Ludzie, zamiast podziwiać twoje sukcesy, mogą poczuć się zagrożeni lub zacząć porównywać swoje życie z twoim.
W rezultacie może to prowadzić do napięć w relacjach, które wcześniej były harmonijne. Po drugie, nie każdy zrozumie twoją perspektywę. To, co dla ciebie jest powodem do dumy, dla innych może wydawać się nieistotne lub wręcz wywołać negatywne reakcje. Na przykład opowiadanie o sukcesach zawodowych może być źle odebrane przez osoby, które same zmagają się z trudnościami w pracy. Zamiast skupiać się na mówieniu o swoich osiągnięciach, warto dzielić się doświadczeniami i lekcjami, które z nich wynikają. W ten sposób twoja historia może inspirować innych, nie wzbudzając przy tym negatywnych emocji. Pamiętaj, że twoje sukcesy są przede wszystkim dla ciebie. Nie musisz ich udowadniać ani tłumaczyć innym. Czasem cisza i pokora są najlepszym sposobem na wyrażenie swojej wartości. Twoje działania i postawa mówią więcej niż słowa, a prawdziwe uznanie przychodzi od tych, którzy widzą w tobie człowieka pełnego doświadczeń i mądrości. Siódmy. Kontrowersyjne opinie. Dlaczego lepiej zachować je dla siebie? Każdy z nas ma swoje poglądy na różne tematy, od polityki, przez religię, po kwestie społeczne. Jednak między 50 a 75 rokiem życia warto zastanowić się, czy zawsze trzeba dzielić się swoimi kontrowersyjnymi opiniami. Choć wyrażanie siebie jest naturalne i ważne, istnieją sytuacje, w których lepiej wybrać ciszę. Po pierwsze, poruszanie tematów kontrowersyjnych może prowadzić do niepotrzebnych konfliktów. Ludzie mają różne punkty widzenia, a dyskusje na tematy takie jak polityka czy religia często kończą się emocjonalnymi sporami. To, co miało być niewinną wymianą poglądów, może przerodzić się w trwałą niezgodę, szczególnie w rodzinie czy wśród przyjaciół. Po drugie, otwarte wyrażanie swoich przekonań w niewłaściwym miejscu lub czasie może wpłynąć na twoje relacje społeczne. W pracy, podczas spotkań towarzyskich czy rodzinnych uroczystości, twoje opinie mogą zostać źle zrozumiane lub wywołać niechęć, co prowadzi do wykluczenia z grupy lub pogorszenia relacji. Zamiast mówić o swoich przekonaniach, warto słuchać i okazywać zrozumienie dla perspektywy innych. Taka postawa buduje mosty zamiast murów, pozwalając na tworzenie głębszych i bardziej wartościowych relacji. Pamiętaj, że twoje poglądy są częścią ciebie, ale nie musisz ich udowadniać każdemu, kogo spotykasz. Czasami największą mądrością jest umiejętność zachowania swoich opinii dla siebie, szczególnie w sytuacjach, które mogą prowadzić do nieporozumień. Cisza może być wyrazem siły, a nie słabości i pomaga zachować spokój zarówno w tobie, jak i w twoim otoczeniu.
Każde słowo, które wypowiadamy, niesie ze sobą wagę i konsekwencje, szczególnie w dojrzałym wieku. Między 50 a 75 rokiem życia życie oferuje nam możliwość spojrzenia wstecz na nasze doświadczenia i wybór, co naprawdę warto dzielić z innymi. Wybierając ciszę w kluczowych momentach, chronimy naszą prywatność, spokój ducha i harmonię w relacjach z otoczeniem. Nie chodzi o to, by unikać rozmów czy izolować się, ale by świadomie decydować, które tematy przyniosą wartość, a które mogą prowadzić do nieporozumień czy konfliktów. Milczenie na temat finansów, zdrowia, wieku czy kontrowersyjnych opinii to nie brak otwartości, lecz wyraz mądrości i dojrzałości. Każda decyzja, co powiedzieć, a co przemilczeć, to krok w kierunku życia w większej harmonii. Milczenie pozwala nam skupić się na tym, co najważniejsze, na budowaniu trwałych relacji, rozwijaniu swoich pasji i czerpaniu radości z codziennych chwil. Dzięki temu możemy być bardziej obecni i autentyczni w relacjach z innymi. Zapamiętaj tę prostą prawdę. Nie każde pytanie wymaga odpowiedzi, a nie każda myśl wypowiedzenia. Wybierając słowa z rozwagą, pozostawiamy więcej miejsca na spokój, zrozumienie i prawdziwe więzi. To właśnie mądrość dojrzałości. Skomentuj poniżej, co myślisz o tym filmie i nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz zostawić łapki w górę. Do zobaczenia.